Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Jak widzicie, okręty testowe, miesiąc czerwiec nadeszły, a raczej nadpłynęły. Wargaming i deweloperzy dodali nam kolejne okręty do testowania. Wśród nich znajduje się kilka premier, między innymi krążownik poziomu dziesiątego francuski Amiral Lartigue, który no jest rzeczywiście hybrydą francuską, o nim sobie porozmawiamy, ale też inne okręty z poprawionymi statystykami i na pewno e, omówimy to. Dla zasady przypominam, omawiamy od niższych tierów, czyli dzisiaj będziemy zaczynali od siódemek i po kolei przechodzimy poprzez tiery wyżej, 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 e, pomijając albo skrótowo e, omawiając okręty, które pojawiają się już po raz kolejny. Na pewno na francuskiej hybrydzie skupimy się dłużej, tak też zapraszam na ten materiał. E, no i co, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to wiecie, tam jest guziczek, like, komentarz mile widziane. Polecam się, odpływamy. Słowo się rzekło, rozpoczynamy dokładnie od siódmego tieru, czyli od Hughesa. Jest to, moi drodzy, no właśnie, niszczyciel poziomu siódmego, który już był omawiany. Jest to niszczyciel klasy Sims i który będzie w tej nowej linii, e, prawda, niszczycieli e, takich artyleryjskich z dużą, z dużym spotem, bo tutaj mamy siedem i jeden w wyposażeniu. Oczywiście mamy cztery rekomendowane tutaj sloty, moduły i ulepszenia, ale też pamiętajcie, że tutaj rozpoczyna nam się ten czasowa wytwornica dymu, która, no właśnie, włączamy ją, trwa nam minimalnie dwadzieścia sekund i wtedy wyłączamy. Dymek może się przeładować co dwadzieścia pięć sekundy i mamy ogólny czas użycia dwie minuty dwadzieścia sekund. Tyle dymu możemy postawić przez taki czas. No i to jest ogólnie do naszej dyspozycji. Pociski, artyleria tutaj jest ustawiona na odłamkowo burzące i na sapy. Torpedy jedenaście tysięcy sześćset, prawda, dziewięć i dwa kilometra, dosyć wolne pięćdziesiąt pięć kilometrów. No i trzeba dodać, że te sapy zadają też fajne obrażenia, bo dwa i siedem, a strzelać mamy z czego? Bo artylerię mamy tutaj cztery pojedyncze armatki na dwanaście, prawda, i trzy setne, trzy dziesiąte kilometra. Tak wygląda Hughes, on rozpoczyna linię, już go sobie omawialiśmy, więc bezprecedensowo z uśmiechem przechodzimy do ósemki. Tu zrobimy mały przeskok, bo przeskoczymy do Osborna. Osborne pojawia nam się chyba bryłą pierwszy raz, jeżeli dobrze pamiętam. Wtedy wszystkie niszczyciele amerykańskie były yy, dostępne, oprócz Osborna właśnie ósemki, e, więc możemy go sobie tutaj obejrzeć. Przypomina, no co może przypominać, Kida? No tak by było. Niszczyciel uzbrojony w działa uniwersalne już kalibru sto trzydzieści siedem, e, opracowane właśnie specjalnie e, po to, żeby zastąpić sto dwadzieścia siedem. E, pod względem wielkości i układu przypomina oczywiście Fletchera. Mamy tutaj główną baterię składającą się z czterech pojedynczych armat sto trzydzieści siedem, strzelające co trzy i dwie sekundy, bazowo e, O B K-ami tysiąc dziewięćset z groszem i e, P P O trzy tysiące e, obrażeń. E, no tutaj mamy dwanaście i pół kilometra zasięgu artylerii głównej. Rozmieszczenie pancerza przy D D kach to wiadomo e, papier, ale żywotność siedemnaście osiemset. Chyba z tego co wiem, to na tym tierze może być to fajna wartość, jeżeli dobrze e, kojarzę. Mamy dodatkowo jedną wyrzutnię, jedną poczwórną, cztery rury, e, dziewięciokilometrowe, e, wolne, bo sześćdziesiąt węzłów, e, ale zadające piętnaście tysięcy obrażeń, przeładowujące się co siedemdziesiąt pięć sekund, więc też tak wielkiej tragedii z tym przeładowaniem torpedowym nie ma. Bomby głębinowe do obrony przeciwko podwodniakom, obrona przeciwlotnicza dosyć słaba jak na e, niszczyciele, te amerykańskie, bo o tym mowa, pięćdziesiąt osiem, manewrowość sześćdziesiąt trzy, tutaj trzydzieści pięć węzłów, dosyć duży promień skrętu, sześćset trzydzieści metra, no i kamuflaż osiem. Przejdźmy tu, mamy pięć slotów, więc będziemy mieli slot kamuflażowy, zejdziemy tutaj, prawda, o dziesięć procent, łącznie z dowódcą będzie tego dwadzieścia procent, czyli zejdziemy łącznie o jeden i sześć, będziemy mieli sześć i cztery kilometry wykrycia. No i tak samo tutaj dym mamy, wytwornicę dymu na dwa i cztery, dwa czterdzieści czasu, więc w ten sposób prezentuje się Osborne. Technika grania nie jest łatwa, ale rzeczywiście idzie tym niszczycielem porobić pewne obrażenia, tak samo zresztą jak Burrowsem czy Laffeyem, czyli tymi dziesiątkami, które są tam wyżej. O nich jeszcze sobie dzisiaj porozmawiamy. Tak też zapraszam, moi drodzy, ale przejdźmy do ósemki, która też debiutuje w dzisiejszym materiale i nie, nie pokazywałem Wam jej jeszcze, czyli Colonna, pancernik włoski ósmego tieru. Włoska Colonna może wydawać Wam się znajoma bryłową, no i to oczywiście nie jest błąd, bo tak jak się popatrzy dokładnie, to rzeczywiście jest to modernizacja pancernika Fernandeso Caracciolo, budowane w latach tysiąc dziewięćset czternaście do dziewięćset piętnaście jako włoskie superdreadnoughty uzbrojone w trzysta osiemdziesiąt jeden działa baterii głównej. Także tutaj mamy jakąś bazę i dzięki temu wiemy, na czym tu będziemy się bawili, jak wygląda i co on w sobie posiada. Pancerz, moi drodzy, jak na ósmy tier, No jest tego troszeczkę, chociaż trzeba tu uważać, bo tu mamy dwadzieścia pięć, prawda, na pokładzie, e, nie za dużo, e, tu jest do zjedzenia, że tak powiem. E, burtowy trzysta, wieże po dwieście pięćdziesiąt, e, z rufy też wygląda tutaj ładnie, e, zabezpieczony jest tutaj sto pięćdziesiątką i trzysetką, więc, e, ogólnie, e, ten pancerz zewnętrzny zap-, wy-, wygląda całkiem ładnie. No tutaj pas pancerny kazamatów dosyć taki spory, więc jest gdzie zadawać obrażenia. No ale też musicie zobaczyć, że, e, podniesiona jest tutaj grubość pancerza wyżej. E, no i cytadela też jednak jest troszkę odsłonięta, więc trafić go w bok będzie dosyć, e, łatwo. Żywotność pięćdziesiąt cztery tysiące czterysta, obrona przeciwtorpedowa, e, czterdzieści dwa procent, artyleria to cztery podwójne wieże, trzysta osiemdziesiąt jedynek. Czas przeładowania dwadzieścia siedem sekund, e, przy zasięgu maksymalnym osiemnaście i trzy. Rozrzut dosyć duży, bo dwieście i dwa metry. E, dodatkowo mamy maksymalne uszkodzenia obekami pięć tysięcy sto i P P K-ami dwanaście tysięcy. E, więc tutaj i jednymi, i drugimi pociskami możemy coś zrobić, ale warto powiedzieć, że mamy tutaj obeki, więc, e, na, e, na to warto zwrócić też uwagę, że będziemy mieli trzy rodzaje artylerii dodatkowej, bo tutaj mamy P P O w artylerii dodatkowej, a sporo tej artylerii dodatkowej jest, sprawnie w miarę strzelającej co dwie sekundy, to trzy, co siedem i pół można to powiększyć i według, e, no, zaleceń teoretycznie ten krąż-, pancernik miałby być robiony właśnie pod artylerię dodatkową. E, I, e, no, czy to wyjdzie, no to zobaczymy, bo wiadomo, e, były też takie zabiegi, e, wśród niższych tierów amerykańskich, żeby tak robić i nie za bardzo to wyszło. Wśród włoskich może się to sprawdzić, należy też tu wziąć pod uwagę, że ten pancernik jest dosyć taki no, zwrotny, zbity, taka bryła do zwrotna, więc ciekawe, czy jest to, ma to odbicie tutaj w manewrowości. Atak lotniczy, dwa klucze przeciwko, e, prawda, e, okrętom podwodnym, obrona przeciwlotnicza sześćdziesiąt dwa, więc no coś tam się uda zestrzelić, głównie tu sekundarka pewnie pomaga. Manewrowość dwadzieścia dziewięć węzłów, więc tu szału nie ma. Promień skrętu nieduży, siedemset czterdzieści, więc fajnie. E, więc idzie się tutaj poobracać, co prawda na wolnej prędkości, kamuflaż czternaście i cztery, e, można to będzie zredukować pewnie o, e, dwadzieścia procent, więc nie jest, e, źle, o ile weźmiemy sobie oczywiście wszystkie perki wyposażenia pod kamuflaż, ale mamy też ze sprzętu eksploatacyjnego wytwornicę, e, dymu typowo włoską, e, no i pięć slotów, więc jest opcja właśnie z kamuflażem, reszta to Wasze ułożenie tego okrętu. Nic więcej tutaj za bardzo nie ma. Mi się wydaje, że można by było tutaj e, użyć perków sekundarkowych i potestować, czy on po prostu daje radę, e, jak bardzo zachowawczo trzeba nim wchodzić, jak ewentualnie układać się do pancerza, e, pancerzem do przeciwników, bo też trzeba wziąć pod uwagę, że on jest niski, więc też trafić go nie będzie tak łatwo. To ma swoje plusy. No i no pytanie, czy on jest na tyle zwrotny, żeby omijać te torpedy, więc to trzeba brać pod uwagę. No i nie ma tylko dwadzieścia dziewięć prędkości węzłów, więc to może być jakiś taki minusik. Przejdźmy dalej. Le Havre był omawiany w poprzednim materiale. Francuski dziobak, francuski krążownik poziomu dziewiątego z dwiema artyleria, dwiema wieżami poczwórnymi, prawda, umieszczonymi na dziobie. Przypomina oczywiście drzewkowe okręty do Marsylii i mniej więcej w ten sposób jest robiony. A cóż dodać, cóż ująć. Więcej Wam dodam i ujmę, jeżeli zerkniecie na poprzedni materiał. Tam Le Havre był o wiele bardziej omawiany. czternaście kilometrów i siedem spota, manewrowość trzydzieści jeden. Jeszcze wyposażenie tylko Wam pokażę. Hydro na zamienne z rozbiciem. Doładowanie do silnika, naprawka. Pragnę powiedzieć, że macie nawałę odłamkową. Ten pancernik nie jest właśnie tutaj ani eksperymentalny, on ma nawałę odłamkową burzącą, to jest taka specjalna zdolność. Warunki aktywacji: zapełniasz pasek postępu wytycznymi bojowymi, trafiając przeciwnika pociskami. Utrata postępu po pięćdziesięciu sekundach. Aktywacja, maksymalny rozrzut pocisków minus pięćdziesiąt, piętnaście procent, przepraszam, pięćdziesiąt to było dużo. Zdolność penetracji pociskami O B trzydzieści procent, czas działania pięćdziesiąt sekund, więc idzie wykonać taką sprawną, celną salwę, jedną albo dwie, e, prawda, no jedną, takie turbo przeładowanie, e, prawda, wykonać e, z celnych e, przeciwpancernych albo obekowych pocisków, bo tu mamy cztery osiemset i dziewięć siedemset. Więc tak wygląda Le Havre. To może być ciekawa alternatywa na właśnie dziewiątym tierze. Zobaczymy, jak wyjdzie w praniu. Jeżeli byście się zastanawiali, to niektóre z tych okrętów testowych mają tak zwane też testowe ikonki, na przykład właśnie Le Havre, Amiral Lartigue i I pięćdziesiąt sześć. Jeżeli spotka Osborne, jeżeli spotkacie je w bitwach, to dopiero trzeba spojrzeć na nie, jak one wyglądają. Te ikonki testowe mają te takie trzy przecięte paseczki. Ale przejdźmy sobie do e, barelów, ba, no, przepraszam, żebym e, bar, barfleur, barfleur, tak, dobrze? Barfleur, o tak będzie. E, prze-, do, poprawnie <laughs> przeczytane, e, a, żebym sobie nie połamał języka, a wy żebyście mieli dobrą, e, komedię, jak ja przekręcam, e, nazwę tego okrętu. Brytyjski, przyznaję, kolejny dziewiątkowy niszczyciel, który może przypominać, na pewno jest to kadłub Jutlanda, nie oszukujmy się, niszczyciel typu Battle, właśnie kolejny, e, walczył, okręt historyczny, dołączył do brytyjskiej floty, był obecny podczas aktu kapitulacji Japonii w Zatoce Tokijskiej. E, no i coś tam ma charakterystycznego, żywotność osiemnaście, artyleria, moi drodzy, dwie podwójne sto trzynastki strzelające na jedenaście i sześć, pięć sekund przeładowania, obeki i pepeki, obeki tysiąc siedemset, pepeki dwa sto, e, ma troszkę artylerii dodatkowej, dwie pojedyncze setki, e, nie, przepraszam, jedno pojedynczo, zasięg ognia jedenaście i sześć, torpedy dwie, wyrzutnie po pięć torped dziesięciokilometrowych, przeładowanie sześćdziesiąt pięć sekund, e, dziesięć kilometrów, mówiłem, sześćdziesiąt dwa, e, prędkości, e, torpedy i szesnaście tysięcy z jednej torpedki, bomby głębinowe, a to około pięć tysięcy obrażeń i macie, prawda, je do obrony przeciwko podwodniakom. Obrona przeciwlotnicza sześćdziesiąt jeden, tutaj jest fajna ta obrona, powiem Wam, że nieźle, no jak na Brytola. Manewrowość trzydzieści cztery węzły, e, przy promieniu skrętu sześćset dziesięć i czas przestawienia cztery jeden, kamo sześć i dziewięć, a, czyli zbijamy o dziesięć procent do prawie pięć i osiem, jeżeli dobrze liczę. Wyposażenie sześcioslotowe, kamo, ale także i na szóstym slocie przeładowanie baterii, torped bądź co tam sobie zażyczycie. Posiadacie tutaj wytwornicę dymu długą, cztery użycia, nie tak jak na właśnie na Jutlandzie, krótkie dymki, tylko dwie grupy naprawcze. Warto będzie zainwestować w nadzorcę, głównie przez te grupy naprawcze. No i trzy długie doładowania silnika, więc taki tradycyjny dedek, ale no właśnie, ta jego premiowość chyba polega na wytwornicy dymu. No reszta to jest bardzo, bardzo, ale to bardzo przypomina Jutlanda. Co sądzicie o kolejnej kopii okrętu, bo nie oszukujmy się, to kopia. Podoba Wam się czy nie? Może się podobać. No tylko też zauważcie, że to taka kopia, kopia, bo ten okręt ma tylko dwie wieże z przodu. Więc rozumiecie, <laughs> na co jest nastawiony. Torpedy, e, no właśnie, troszkę przypomina La Pampę, prawda? Ona ma też dwie wieże z przodu, więc e, taka kopia zupełnie innego okrętu. No ale dobra, mamy go na dziewiątce, sądzę, że będzie to interesująca zabawa. E, to jest kopia, tak jak mówiłem, Jutlanda, tylko Battla, a bardziej przypomina właśnie La Pampę.
Przejdziemy sobie do Amirala Lartigue, bo tutaj na pewno Was zainteresowała ta hybryda, jestem tego pewny, przekonany, a jeżeli nawet nie zainteresowała pod względem, że będziecie chcieli ją mieć, to jak w nią celować, żeby ją zatopić, a to też sobie omówimy, a raczej wnioski będziecie mogli wyciągnąć. Jest to hipotetyczny projekt szybkiego krążownika hybrydowego francuskiej marynarki wojennej, atlantyckiego krążownika lotniskowca powstałego w Niemczech i oczywiście zaadoptowanego, czyli jednym słowem mamy coś pokroju no, naszego tutaj Hildebranda, który już jest w grze. Mamy, moi drodzy, rozmieszczenie pancerza, no tak jak widzicie tutaj burta się świeci na czerwono, pokład oczywiście do zdjęcia, trzydzieści dwa milimetry pokładu, te pale tutaj z tyłu pokładu lotniskowego to naprawdę śmiesznie wyglądają, ale no dobra, niech im będzie. No i wieżę po dwieście pięćdziesiąt pancerza, jedyna szansa, że coś na dziobie wybronicie, bo raczej poszycie dziobowe wam tego nie gwarantuje, dwadzieścia pięć milimetrów pancerza. Kiedy pozdejmujemy wszystkie elementy, to widzicie, że pokład pancerny, pas jest nie bardzo broniony. Jeżeli zdejmiemy jego, to mamy cytadelę, grudź torpedową, też dosyć odkrytą, ale ukrytą, dosyć odkrytą pod względem ilości pancerza, ale ukrytą pod powierzchnią wody na granicy, więc dopiero parabola lotu może pozwolić celnie trafić. Przejdźmy poza rozmieszczeniem pancerza do żywotności. sześćdziesiąt trzy tysiące, trzydzieści siedem obrony przeciwtorpedowej. Samoloty to dwa klucze atakujące, uwaga, bombami odbijającymi. Punkty wytrzymałości samolotu tysiąc siedemset, liczebność klucza pięć, dziesięć samolotów na eskadrę, dziesięć samolotów na pokładzie, przygotowanie dziesięć na dwieście siedemdziesiąt, e, zasięg wykrywalności samolotów dziesięć kilometrów, bomba jedna na pokładzie, osiem tysięcy sto obrażeń od bomby, czyli razy pięć, jeżeli traficie, zadacie, e, około czterdzieści tysięcy, prawda, per przeredukowanej. Penetracja pancerza pięćdziesiąt cztery milimetry, prawdopodobieństwo podpalenia celu czterdzieści sześć procent. Brzmi grubo, że tak powiem. Ciekawe, jak wychodzi to w praniu. Atak lotniczy to już właśnie opisałem. E, obrona przeciwlotnicza, moi drodzy, e, dosyć solidna, bo siedemdziesiąt pięć, e, punktów i jest czym strzelać, tak jak widzicie. Manewrowość trzydzieści cztery węzły, promień skrętu osiemset osiemdziesiąt, czas przestawiania czternaście i jeden, kamuflaż szesnastokilometrowy, możemy to zredukować oczywiście o dwadzieścia procent. No i jeszcze warto powiedzieć o artylerii, bo o tym nie mówiliśmy. Dwie potrójne trzysta trzydziestki, dwadzieścia dwie sekundy przeładowania, dwadzieścia kilometrów zasięgu, O B kami cztery osiemset, P P kami dziewięć siedemset, więc no da się tym strzelać. Parabola lotu, no taka chyba, no nie wiem czy pokroju, no trzysta trzydzieści to pok-, e, artyleria Marsylii.
Co z tego wyjdzie? Zobaczymy. Na pewno w testach wezmę go w ręce. Już niebawem. Spodziewajcie się moich lotów. No i co jeszcze Wam dodać? sześć slotów, idzie to zrobić pod kamuflaż, idzie to zrobić z przeładowaniem. Na pewno warto chyba będzie brać tutaj na czwórce slot od modyfikacji grup lotniczych, żeby coś tam doleciało. No i resztą bawicie się wy, bombowce z bombami, prawda, bomby odłamkowo burzące i no co najważniejsze, odbijające. Przejdziemy sobie jeszcze tutaj do dziesiąteczek kolejnych, bo tu mamy Laffeya, którego, jeżeli dobrze kojarzę, to pierwszy raz będziemy omawiali. Amerykański e, niszczyciel Laffey e, typu Samera, wszedł do służby w czterdziestym czwartym roku. E, no jest to historyczny okręt, e, przetrwał sześć ataków kamikadze. E, no i jest to naprawdę okręt, który e, jest dosyć słynny pod tym względem. E, przechodząc do samych parametrów, pancerz oczywiście malutki, żywotność osiemnaście tysięcy, artyleria pięćdziesiąt sześć punktów, no ale tutaj mamy trzy podwójne sto dwadzieścia siedem, dwa i osiem, O B kami, P P kami, dwa sto, tysiąc osiemset, zasięg dwanaście kilometrów, więc nie ma, mamy ogień seryjny, to jest też istotne, zasięg ognia głównej baterii dwanaście i cztery, torpedy dwie wyrzutnie po pięć torped, osiem kilometrów tylko i wyłącznie, czas przeładowania długi, bo sto czterdzieści sekund, obrażenia od torpedy siedemnaście dziewięćset, prędkość sześćdziesiąt sześć, bomby głębinowe do obrony przeciwko podwodniakom, obrona przeciwlotnicza dosyć mocno to wygląda, ale tak, no, niszczyciel nie jest duży, więc to będzie miało duży plus. Mówiłem, że trzy wieże, nie mówiłem, mów, to teraz mówię. Manewrowość trzydzieści sześć węzłów, sześćset dwadzieścia, czyli dosyć mobilny i czas przestawiania króciutki, siedem i dwa, mm, prawda, spota, więc będzie miał pięć i osiem, jeżeli go wyredukujemy. E, też całkiem fajna zabawka, e, z tego co widzę. Wyposażenie sześciopunktowe, dym, tutaj mamy wytwornicę dymu i jedną minutę mamy tylko i wyłącznie, ale mamy, e, moi drodzy, no właśnie ten dym, e, chyba bardziej on będzie taki ratunkowy. Czy ogólny czas użycia sześćdziesiąt sekund, minimalny czas działania dziesięć sekund, a przeładowanie co trzydzieści, więc takie krótkie dymki, żeby się osłonić i wyjść. No i macie też, y, ogień seryjny, dwadzieścia pięć sekund czas przeładowania, y, odstęp pomiędzy strzałami jedna sekunda, strzałów w serii trzy, więc idzie tutaj kogoś, że tak powiem, zaskoczyć, podpalić, uciec, jeżeli będzie wyspotowany. Macie obronę przeciwlotniczą, napraweczkę, więc jest całkiem sensowny zestaw na takiego niszczyciela agresywnego do strze-, do grania z inną artylerią.
No i przejdźmy dalej. Burrows już był. Burrows już był, moi drodzy. To jest ten niszczyciel o dużym spocie, bo osiem i pięć. E, zredukujecie co prawda jeden i sześć z kawałeczkiem, ale dalej świecicie sześć sześć z kawałkiem. Artylerię macie porządną, bo sto trzydzieści siedem na trzynaście kilometrów, ale jak się świecicie, więc musicie brać to pod uwagę. E, no i tu mamy sapy, prawda, i ten dym, który mówiłem już wcześniej, a Burrows jest omówiony już wcześniej, a prawda, a dym o trzy dwadzieścia, który możecie wy wyłączyć i zostawić sobie ile tam potrzebujecie jeszcze czasu. Więc, e, pierwsze omówienie Burrowsa było w poprzednim materiale majowym, zapraszam do tego. No i jeszcze pora zerknąć na I pięćdziesiąt sześć, czterdziesty czwarty rocznik. Tutaj, no właśnie, jest kolejny raz testowany ten podwodniak. No i warto spojrzeć, no bo jak wiadomo, mamy tutaj bardzo potężne torpedy, sześć wyrzutni, a dwadzieścia tysięcy obrażeń, zasięg piętnaście kilometrów torpedy, maksymalny próg obrażeń, żeby było jasne, ładuje się dopiero od dziesiątego kilometra. No i tu, no co dodać, siedemdziesiąt osiem prędkości, takie mocne torpedy, jeżeli wcześniej coś trafią, to nie zadadzą pełnych obrażeń, są one redukowane. Reszta to czysta, że tak powiem, zabawa, no bo, e, jeżeli jesteście fanami podwodniaków, to zapraszam Was, w poprzednim materiale omówiłem konkretniej I pięćdziesiąt sześć i na pewno tam znajdziecie więcej materiałów dla siebie na ten temat. E, dzisiaj tutaj Wam go tylko pokazuję, że jest w testach, a chyba pierwszym tematem, który jest najważniejszy dzisiaj, był Amila, Amiral Lartigue, który pojawił się właśnie w testach i warto było go zerknąć, jak on, że tak powiem, wygląda, co on sobą prezentuje. Tyle ode mnie, moi drodzy. Żegnam się. Dajcie znać, który z okrętów najbardziej Was interesuje obecnie testowanych, na które czekacie, bo ja gorąco czekam na testy niemieckich krążowników, e, tych agresywnych do gry. E, no i co? I tyle ode mnie. Jak one się pojawią, to na pewno zobaczycie materiał, jeżeli będę mógł oczywiście Wam je pokazać, a jeżeli będą w poście, te, to na pewno w porcie będę mógł je Wam zaprezentować. Tyle ode mnie. Dzięki. Hej.